Dzień dobry, witam Was w dzisiejszym filmie. Jeśli wieczorem masz ochotę na słodycze lub słone przekąski, to ten film i przepis są właśnie dla Ciebie. W dzisiejszym odcinku przygotuję błyskawiczną kolację, która realnie stabilizuje apetyt i ogranicza ochotę na przekąski. Na przykładzie dzisiejszego przepisu pokażę, jak powinna wyglądać kolacja, która syci nie tylko objętościowo, ale również na poziomie metabolicznym i hormonalnym. Jest to szybki posiłek, który sama robię bardzo często, dlatego dzielę się nim także z Wami. Jeśli lubicie filmy z prostymi i szybkimi przepisami, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A w komentarzu koniecznie napiszcie, jakie kolacje jecie najczęściej i czy zmagacie się z ochotą na przekąski. Dziś przygotujemy wysokobiałkowy bowl. W tym posiłku będzie nie tylko sporo białka, ale też bardzo dużo błonnika. Bazą jest wołowina, czyli bardzo dobre źródło pełnowartościowego białka, żelaza, cynku i witamin z grupy B. To są składniki, które wpływają na poziom energii, odporność, a także na regulację apetytu. Jeśli nie lubisz tego mięsa, nie martw się, przepis możesz zrobić na przykład z indykiem. I do tego będą ziemniaki jako źródło węglowodanów, warzywa dla objętości i oczywiście pyszny sos. To nie są składniki dobrane przypadkowo, każdy z nich pełni konkretną funkcję w organizmie, ale o tym opowiem za chwilę. Teraz zabieramy się za gotowanie i zaczniemy od ziemniaków. Ziemniaki pokroję w taką może kostkę, żeby szybciej się zrobiły i wrzucę je do airfryera. Zaczynam od tego, bo to będzie najbardziej czasochłonny <laughs> element całej potrawy. Takie cienkie paseczki. Może w sumie zostawię w takich paskach, ponieważ będą fajnie wyglądać. I zobaczymy, jak długo będą się robić w airfryerze. W sumie takich ziemniaczków jeszcze nie robiłam w airfryerze, więc nie mam zielonego pojęcia. Wydaje mi się, że około 20 minut powinno wystarczyć, ale będę mierzyć czas i potem Wam dam znać. Ja robię tutaj ogólnie od razu dwie porcje. W opisie, czyli to, co będzie w opisie filmu, podwajam. Powiem, że jak skończę nagrywać film, to mój mąż przyjdzie i też będzie chciał zjeść, <laughs> więc od razu będą dwie. I teraz zrobię taką marynatę i do airfryera, czyli standardowo sól i pieprz, czosnek. Damy jeszcze zioła prowansalskie i na pewno jakąś paprykę ostrą, słodką. I to będzie już super. No dobrze, myślę, że tyle przypraw już wystarczy. Do tego oliwa. Mieszamy i wrzucamy do airfryera na 200 stopni, myślę na około 20 minut.
Mój airfryer jest naprawdę mały. Tak więc, jak widzicie, nawet taka porcja frytek dla dwóch osób tutaj ledwo się mieści. Myślę, że ziemniaków jest około 250 gramów, 300 gramów. Tak było przed obraniem. Więc niedużo, a cała powierzchnia jest zapełniona. Tutaj trzeba uważać na to, żeby one się nie stykały, ponieważ jak się będą stykać, to po prostu tak łatwo się nie zrobią. No więc zaczniemy od pieczenia i przejdziemy dalej. A ja jeszcze sobie włączę patelnię do rozgrzania, tak aby upiec za chwilkę mięso. No dobrze, frytki się już robią, patelnia jest rozgrzana, więc teraz przejdę do przygotowania burgerów. Ja sobie już przygotowałam wcześniej, do tego mięsa dałam musztardę, sól, pieprz, czosnek, zioła prowansalskie i w zasadzie tyle. Tak więc usmażę sobie od razu takie dwa burgery. Zachęcam Was też do zapisu na mój newsletter, który wysyłam co 2 tygodnie. Znajdziecie tam praktyczne wskazówki, rozpisane strategie na realne problemy żywieniowe i oczywiście przepisy, a do tego trochę lifestyle'u zza kulis, kulinarne inspiracje i informacje, których często nie ma w mediach społecznościowych. Link do zapisu zostawię Wam w opisie filmu. Teraz przejdziemy do krojenia warzyw. Ja mam przygotowaną tutaj paprykę. W zasadzie warzywa są opcjonalne, możecie do swojego bowla dać to, co lubicie. Dzięki tej kombinacji, którą ja tutaj przygotowałam, w takiej misce w jednej porcji będzie 10 gramów błonnika. To jest bardzo, bardzo dużo. Więc zachęcam do skorzystania właśnie z papryki. Będę miała też cebulę czerwoną, kapustę pekińską, pomidorki i z tych warzyw właśnie powstanie taka fajna kompozycja. Połowa takiej cebuli na dwie porcje to jest aż za dużo. No, tyle wystarczy. No i oczywiście mamy też tutaj pomidorki koktajlowe. Możecie wykorzystać też zwykły pomidor, w zależności co tam macie. Ja sobie przekroję część z nich na połówki, a część zostawię w całości. Jak widzicie, jest to bardzo szybka potrawa. Można zrobić to błyskawicznie, bo moje mięso jest już zrobione. W zasadzie najwięcej schodzi tutaj <laughs> z krojeniem warzyw chyba. No i ten czas oczekiwania na frytki, ale to też można obejść. Myślę, że takie gotowe z dobrym składem robią się dużo szybciej. Jeżeli wybieracie na przykład, jeżeli tutaj w porcji jest 150 gramów ziemniaków, w przepisie to To Wy możecie dać połowę frytek i wtedy będzie podobna kaloryczność. No trochę więcej, myślę, że około 100 gramów frytek. I w tym przepisie jest około 35% węglowodanów, także nie jest to dużo. No i gotowe. Teraz będziemy składać bowla. Ochota na słodycze po kolacji najczęściej oznacza źle zbilansowany posiłek i ten bowl pomaga nam tę ochotę na słodycze zatrzymać, bo spełnia trzy kluczowe warunki. Po pierwsze jest tutaj białko. W tej kolacji jest około 38 gramów białka, to ilość, która realnie wpływa na sytość. Białko obniża poziom hormonu głodu, spowalnia opróżnianie żołądka i daje uczucie nasycenia na kilka godzin. Kolacje zbyt ubogie w białko bardzo często kończą się właśnie wieczornym podjadaniem. Po drugie tłuszcze. Pamiętajcie, że tłuszcz to nie tylko kalorie. Tłuszcz stabilizuje poziom cukru we krwi, spowalnia trawienie i zwiększa uczucie satysfakcji z posiłku. Im większe zadowolenie po kolacji, tym mniejsza potrzeba sięgania po coś słodkiego. I po trzecie objętość. Błonnik. Warzywa w tym posiłku dają uczucie pełnego żołądka i spowalniają wchłanianie glukozy. Dzięki temu nie ma nagłego spadku energii ani napadów na słodkie godziny później. I w tym posiłku, tak jak już mówiłam wcześniej, jest aż 10 gramów błonnika, czyli bardzo, bardzo dużo. No dobrze, teraz będziemy składać bowla, ponieważ już słyszałam, że airfryer zakończył pracę, więc mam nadzieję, że frytki się skończyły robić i że są już gotowe. Udało się, 20 minut i gotowe i naprawdę wyglądają bardzo fajnie. 20 minut 200 stopni. Więc idealne, chrupiące. Tylko spróbowałam <laughs> jednego i trochę przesadziłam z ostrymi przyprawami, bo są takie dosyć pikantne, ale myślę, że do tej potrawy będą smakować dobrze. Właśnie w takim ostrzejszym wydaniu Wy możecie doprawić bardziej łagodnie. No dobrze. Jeszcze tutaj pokroję może tą kapustę. Brakuje mi miejsca. Więc troszkę pomidorków już tutaj wrzucę. Trochę cebulki. Zawsze Wam powtarzam, że codziennie warto zjeść około 400-500 gramów warzyw i owoców z przewagą warzyw. Więc tutaj mamy na pewno już sporo tych warzyw dostarczonych. O, zapomniałam o sosie. Gadam, gadam, a tu jeszcze sosik. Zaraz go szybko zrobię, bo to dosłownie chwila, moment. Tutaj jeszcze wlecą frytki.
Rewelacja, naprawdę taka kolacja pełnowartościowa, pyszna i szybka do zrobienia, co jest mega istotne, bo kto ma czas, żeby długo gotować. Teraz do naszego bowla dodamy mięso, można sobie je pokroić. Ta moja wołowina była tak chuda, że prawie nic się z niej nie wytopiło. Także bardzo fajnie. Ja sobie zostawię chyba w całości. Taki kawałeczek tu na środku. Będzie bardzo ładnie wyglądać. O, w ten sposób. Super. No i do tego będzie awokado. Nie wiem, czy widzicie gościa, który właśnie tutaj przyszedł do kuchni. Nie wiem, czy widać z blatu. Leo jest dosyć dużym psem, ale <laughs> pokaż się. Nie, nie pokaże się chyba. No i dobrze. I teraz awokado to jest źródło zdrowych tłuszczów. No już poszedł. Ja się śmieję, że mój pies w poprzednim wcieleniu był kucharzem, bo bardzo lubi to miejsce, uwielbia siedzieć w kuchni, mimo że no nie dostał nigdy nic tak z blatu, ale mimo wszystko ciągnie go do tego miejsca. Do tego będzie jeszcze ogórek kiszony. Jest kiszony ogórek od mojej mamy, który tutaj nam idealnie wpisuje się taką w kompozycję. Miejsce na ogórka jest tutaj. Takie bowle bardzo ładnie wyglądają. I teraz jeszcze jedna kwestia. Damy jeszcze plasterek mozzarelli. Można też dać podczas pieczenia mięsa i wtedy ona się tak lekko stopi, a ja sobie dam ją tutaj, o, w ten sposób. I teraz przejdziemy już do naprawdę ostatniego kroku. Jest to turbo szybki krok, ponieważ przygotujemy sosik z trzech składników. Jogurt grecki, tutaj dodajemy majonez, majonez lekki, ketchup bez cukru, 44 kalorie w 100 gramach. Zwracajcie uwagę właśnie na to, aby tych kalorii było jak najmniej w produktach, które kupujecie, w ketchupach, które kupujecie. O, jest super. Myślę, że można tutaj dodać jeszcze trochę musztardy. Taki będzie bardziej z charakterem i będzie bardzo pasował do tego mięska. I super. I gotowe. Teraz do takiego bowla dodaję sosik. Można tak troszkę i podczas jedzenia sobie dokładać, tak żeby o, wciąż ładnie wyglądał. Myślę, że można jeszcze posypać czymś zielonym, żeby było ładniej i można jeść.
I gotowe, około 500 kalorii, 38 gramów białka i 10 gramów błonnika. To jest nasz szybki, wysokobiałkowy bowl z wołowiną. Idealna kolacja po intensywnym dniu. Proste składniki, minimum pracy, a efekt to posiłek, który naprawdę syci, stabilizuje apetyt i daje satysfakcję. Jeśli takie kolacje pojawiają się regularnie, wieczorne zachcianki na przekąski bardzo często po prostu znikają. A jeśli marzy Ci się gotowy plan na cały tydzień, bez codziennego zastanawiania się, co dziś na obiad i na kolację, to w opisie pod filmem czeka link do moich jadłospisów. To są plany, które oszczędzają czas, pomagają schudnąć bez głodu i uczą, jak komponować posiłki. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.